Rajd Chile stanowił jedenastą rundę tegorocznych rajdowych mistrzostw świata. Sebastien Ogier i Vincent Landais na trzecim etapie powetowali sobie niepowodzenia z piątku i soboty. Francuzi najlepiej spisali się podczas superniedzieli, do tego byli najszybsi na Power Stage'u. Thierry Neuville i Martijn Wydaeghe, liderzy Mistrzostw Świata, skutecznie realizowali zakładany plan, unikali ryzyka, nie popełniali błędów, by nie stracić punktów na rzecz najbliższych rywali. Ostatecznie zajęli czwarte miejsce w rajdzie oraz piąte w niedzielnej klasyfikacji. Ott Tanak i Martin Järveoja uplasowali się na trzeciej pozycji oraz znaleźli się tuż za czołową trójką w wynikach superniedzieli. Estończycy, mimo że byli najszybszą załogą Hyundai'a, nie byli do końca zadowoleni z tego weekendu. W Chile Elfyn Evans wrócił do konkurencyjnej formy i udowodnił, że potrafi być szybki przez cały weekend. Wraz ze Scottem Martinem był w grze o zwycięstwo, ostatecznie jednak stanęli na drugim stopniu podium. Świetną robotę znów wykonali Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen. Mocne tempo i właściwe decyzje strategiczne przełożyły się na czwarte zwycięstwo w tym roku. W klasyfikacji trzeciego etapu zameldowali się na drugiej pozycji przed Evansem i Martinem. Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak odczarowali rajd Chile. Za nimi trzy dni intensywnej rywalizacji w szalonych warunkach, w kurzu, deszczu czy gęstej mgle. Załoga Orlen Rally Team zajęła drugie miejsce w kategorii W R C dwa Challenger.
E, to był trudny rajd dla nas pod tym względem, że dziś na przykład przed każdym odcinkiem, przed każdym w zasadzie zakrętem musiałem sobie powiedzieć, żeby nie cisnąć. Sytuacja była jasna już przed niedzielą, więc, więc nie było powodu, żeby ryzykować i to było dla mnie najtrudniejsze. Dziękuję całemu zespołowi, bo spisał się świetnie. Teraz wracamy na asfalt. Mam nadzieję, że sobie przypomnę, jak się jeździ, bo od Japonii tam nie bywałem. <laughs>